Dzień dobry, rozkładamy wędki.
Trzeci raz na tej wodzie?
Pierwszy raz razem.
W końcu. No to co?
Intro.
To nie ma w głowie. Ten ma w nogach. Mati tam siedzi. A ja musiałem się cofnąć po dendrobenę, bośmy zapomnieli. A szykujemy się dzisiaj na węgorza. Więc musimy ją mieć. Także o, byłaś. Jest. Wracamy. Dobrze, że kamera nie przenosi zapachu.
<laughs> Nie udawaj, nie bądź taki mętki.
Wydaje mi się, że wątróbka to chyba tak nie dupcy. To chyba te żołądki tak walą.
Nakładamy wątróbeczkę na haczyk. Za duży.
Branie, kochany.
Dobra, poczeka. I taki zestaw wrzucamy do wody. Dobra, szybko, bo jest branie. Nagraj. I rzucamy, patrz.
A co mamy branie? Panie, walczy, walczy jak głupie. I?
No jest. Zwijamy. Dobrze, że się udało nagrać. A nie, że my wymyślamy.
O! O! Kolego! No powiedz coś.
No co mam powiedzieć, ryba, no.
<laughs>
Leż, dobra, wypuszczamy go i łowimy dalej.
Tak jest. Poszedł. Umyj rączki. No, to piąteczka. Teraz ja.
Teraz ty swój zestaw śmierdzący i do wody.
To kolejny dzień.
Chlupie i chlupie. Panie, rzucisz pan kiedyś?
Rzucę. Możesz powiedzieć, dlaczego tak mało odcinków z tego jezioraka?
No widać chmury.
Gdzie?
Na kamerze.
No to mimo to
I tak naprawdę pogoda nam nie dopisała, dlatego tych rybek było mało, no ale...
rybek było dużo, ale nie było kiedy nagrywać. Średnio nagrywać z kamerą w deszczu. Dlatego korzystamy, bo to ma być ostatni ciepły dzień słoneczny.
Słoneczny, no.
Dobra, zobaczmy, czy klątwa podajnika będzie.
Dobrze powiedziane.
Nie wiem, w którym miejscu rzucałeś, więc
Standardowo zawsze to samo, bardziej na prawo rzucałem.
to ja na boki będę rzucał.
Klątwa podajnika.
Za sucho jest chyba.
Mi się nabija dobrze.
No dobra, może być. A czy zakładać robaczka na
Nie.
haczyk? Czyżby?
Chyba nie.
Chyba pustak.
Chociaż... Chyba nie.
Dobra, rzucę. Tarara.
Nagrało się twoje kalectwo.
No puść. Jak to się wyglądało teraz? No pa... O!
Daleko.
Zapomniałem, że to druga wędka przyszykowana. Nigdy jej tu nie było. No to...
Dobra, teraz ja. No trochę za suche, ale...
Gumowej... No to trzeba ręką domoczyć.
No, trochę za suche. Ale minimalnie. No coś dziubie.
Ale co?
Jakbym wiedział co, to takie niby do zacięcia, niby nie. To kaszanka! Puszczam, nie teguję dalej. Prawy kij to jest wątróbka, lewy to jest metod feeder.
Nie. Lewy to wątróbka, prawy to metod Feder.
Nie.
<laughs> U mnie.
A u ciebie odwrotnie. No.
Coś dużego.
No fajnie, bardzo miło. Patrz, jak holuje delikatnie, zapanowanie. Coś dużego?
No.
Podajnik 40.
30.
No opowiadaj o swoich odczuciach.
No nie wiem, może jakaś duża łopata. Jest ładny.
No ładny.
Jaki ładnie wybarwiony.
O, ładny.
Ole lanca! Oj, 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 przepraszam.
Ej, kolego!
Ej, no chłopie! No państwo, mili drodzy, ty, do wiadra go? O. No jaka lanca! Kurde, nie mam miarki. Poczekaj, to majster. 20? No 38 ma. Poleć.
Pokaż swój patent.
Z racji, że jesteśmy... No już będzie za chwilkę ciemno. To mamy założone świetniki. Mateusz chciał nagrywać ze względu na to, że się boi, że mi szczytówka pójdzie. O.
<laughs> A ja jestem bardziej profesjonalny.
Widać? Świeci? Świeci, jeszcze czego?
No to odbraniam się. Ja mam takie
Na testy.
gotowe końcóweczki. Ale to fudaje.
No twoje bardzo fajnie daje. Ua! Ej, no dobra, twoje fajnie się
I teraz będziemy wszystko widzieć. Opa! Bierzemy zestaw do łapki. I teraz
No ty będziesz miał bardzo ładnie widoczne bank.
wszystko będzie widoczne.
Nie, u mnie też widać. Dobra, to w nocy nie będę robił. Proszę?
I wszystko widać elegancko.
No to się...
To dawaj, rzucaj.
Boję się,
Że spadnie przy rzucie.
że spadnie przy rzucie. Będę chyba wtedy na żyłkę czuł.
Hop. Co ty tak zamulasz?
No bo...
Dobra, no to widzimy się, jak już drugi go zamontuję, bo też już słabo widać. Wy na kamerze widzicie już dobrze, ale już się robi szarówka. No i co? Nie minęło
Coś mniejszego.
30 sekund, zakładam drugą sztukę, a ten już wyciąga.
<laughs> Przyznam się, bo dzisiaj rano byłem rano nagrywać, znaczy popołudniem. I ten odcinek już widzieliście. A wieczorkiem przyszliśmy z Mateuszem na bardziej zasadzić się na węgorze. Natomiast stwierdziliśmy, że póki jeszcze będzie widoczne,
Wypiął się?
tak, poczułem go tutaj, jak się, ale był malutki, naprawdę. To stwierdziliśmy, że jeszcze porzucamy sobie federem. Już były dwa naprawdę ładne okazy. A może będzie więcej. Zakładaj i widzimy się przy braniu.
No i widzimy się w kamerze. Widać to tak.
Ładnie?
No.
No ale teraz możesz, póki jesteś, to...
Znowu? No to elegancko. Kamerzysta się znalazł.
<laughs>
No i branie mam.
No boż, kochani, znaczy tu blisko.
Pyrtuś.
I poszedł.
No i bez zadzior.
Opa. Widziałeś, jak pokazałem się jeszcze papa? Dziękuję. Oczywiście mamy zestawy przelotowe. Bardziej widoczne są brania.
Natomiast nie ma tępego zacięcia, czyli tej rybie nie wbija się od razu w ten, natomiast jest dużo lepsze branie. Przy małych rybach
Jest to bardziej widoczne. To raz, a dwa, skuteczniejsze.
jakby skuteczniejsze jest to, bo przy dużych rybach jest to, ona ma troszeczkę więcej siły, żeby pociągnąć i można to jakoś tak, natomiast no, przy takich małych leszczykach, no to niestety bardzo często te brania są delikatne, tak, że
No niestety, ale trzeba mieć.
Widzimy się trochę po ciemku.
Ale...
Ale biorą.
Hol jest.
Nie u mnie. Dobry kabana. Chodź tu.
No to wyhaczaj go już!
Kurde, poczekaj, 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 poczekaj. O nie, za górną wargę. Nie liczy się.
Bo on płynął do góry nogami. Dlatego.
Jest. Płyń. I znowu ja w śluzie.
Dobra, no to nakładamy
I rzucamy.
i rzucamy.
Ech, śluz.
Dobra, do foremeczki.
Ty, to jak jutro mówię ci, jak jutro... Trzymaj telefon.
Nakładamy do foremeczki. Do podajnika. Ściskamy i modlimy się, żeby nie było klątwy podajnika. Elegancko. I rzucamy z nadzieją, że
Nie spadnie.
będzie dobrze. Jeszcze muszę rzucić. Jezu, wszystko naraz. Przed chwilą wyrzucenie.
<laughs> Branie. Zarzut.
Dobra.
To pół ryby?
Pół ryby.
Jakie masz odczucia?
Chyba mamy rybę. Ale jaką? To się dowiemy dopiero jak
Jak ją wyciągnie?
ją wyciągnę. Bo na tej wędce prestonowej mojej to tak no ciężko jest coś.
Leszczyk. Ale mu piękne oczka. Różowe.
Tio!
Dobra, to wypuść, bo może my będziemy mieć na jednym... Kaczki nam wylądowały. Jest.
No to poczekaj.
Tylko kurde, teraz nie wiem, czy jest...
Poczekaj, mógł się zawinąć, jak węgorz, to mógł się zawinąć o łuk trzciny.
I
No i teraz musisz czekać.
naprawdę wędkę po prostu zrobiła.
No widziałem.
Ale zostało wszystko wyciągnięte z koszyczka.
No i przegapiłeś, panie.
Kurde, ale no, powiem ci.
Widziałem.
I rzucam w to samo miejsce. Tylko kurwa padła.
Dobra, ja sprawdzam, co się u mnie dzieje.
To są nasze pierwsze nagrywki.
Nocne.
Nocne. Kurde, komar mnie tnie w czoło.
Daj.
O, dobra, dobra, już.
Nie taki mniejszy z tych większych. Tak jak możecie zobaczyć, żebym się nie brudził, to sobie go tak ładnie hop i popłynął.
No to jest w zadziorach fajne, że łapiesz i wyhaczasz i później.
No i łapka w tym momencie jest czysta.
Nie wiedziałem, czy ja mam branie.
Ale walczy, patrz co się dzieje na szczytówce.
No nie widać.
Pokażesz się czy nie?
No dawaj.
No właśnie nie wiem, gdzie on jest. Po ciemku to wiesz jak to jest. Cały czas siedzi. No chodź kolego, chodź kolego. No takie jeden z większych. Teraz biorą. Rano mi. Uspokój się, uspokój się, uspokój się, uspokój się. Już? Spokojny będziesz? No poczekaj, no cię wypnę i zaraz uciekasz. Znowu mi kurkę zeżarłeś? Oddaj kurkę. Odpłyniesz sam? Czy ci pomóc? Chyba trzeba ci pomóc, kolego. Chodź, bo to jest za płytko dla ciebie. Patrz, tu, przez ten.
I fu!
Pięknie. Ile minęło? Minutka?
No nawet nie.
<laughs> Jak ma ktoś patent na ten śluz, to piszcie w komentarzach.
Widzimy się na moim braniu i na niezaciętym na wędce u Kuby.
Okulary spadły.
No tak już masz rączki brudne. <laughs> Patrz jak zaparkował ładnie. No ładne było branie.
Spływaj. Jeszcze mi szum.
Szmut! Jestem oazą dla spokoju. <laughs>
Jestem na rybach. To macie uspokajać. Nachyliłem się i okulary wypadły. Czaisz? Nie fart, kurwa. No nie przeboleję tego
Ja nie chcę nic mówić, ale mógł to być węgorz. Bardzo to jest prawdopodobne. Nie sądzę, że coś innego.
innego. To nie ma trzyma kija w łapie, ten w łapie.
Coś
To wywalone, to wywalone. Foremkę goniłem kijkiem. Wszystko nie fartem. Tam się później poplątało. Wyłącz tą kamerę.
Kuba ma zły dzień dzisiaj. To same buzy. Dobra, ostatnia ryba.
Nie, bo jeszcze ja będę rzucał.
Ej, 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 ej.
Czekaj, to ja sobie zarzucę.
No to rzucaj szybko, bo będziesz mi odczepiał.
Mały pyrtek, dawaj go. Tylko żebyś świeczkę nie przywalił. Ja go znowu brałem ostatni. No dobra, nie jest taki mały. Puść ten haczyk.
Ten sobie...
Jest? Jest.
To jeszcze pokażę wam, jak nabijam foremkę. Bardzo to lubię.
Możesz też powiedzieć o moim drugim braniu na Jezioraku.
Nic się nie nagrało.
Ale było potężne branie.
No było, no. Oczywiście.
Nie na twoją.
Nie na moją. Takie to jest łowienie w nocy.
Nagrywaj.
No, psia dup. No złowiłem, ale pojemnik.
A on jest wymiarowy?
A ty.
No to mój wętek.
Dobra, widzimy się z ostatnią rybą.
Nie nagrywaj.
Puścił.
Nie.
I puścił. Był. Był kaban.
Tak?
No. Jest jeszcze co do kulkę zeżarł.
No masz ostatnie.
Ale był kaban.
Tak?
No, był taki większy.
Czemu jest to otwarte pudełko?
No bo dendrobeny się opalają.
Trochę oddychają. Ale czułeś tak naprawdę dużą rybę?
Duży był, no.
Nie toperek. Nie toperek. Nie lataj mnie tu.
No dwa podajnika na koniec.
O.
Dobra, ostatnia ryba, bo już
Już się zimno robi.
się zimno robi.
Tylko doholuj ją.
No ile ją doholuję.
O, Mateusz, nieładnie, za górną wargę.
No nie pokazałeś do kamery.
Mały.
Ale wygrałem.
Tak, wygrałeś Golden Małpę. Zwijamy się i za chwilkę się z wami pożegnamy.
I widzimy się na zakończeniu. My już po połowach nocnych były u Kuby brania na wątróbkę.
Tak, dwa brania, natomiast pierwsze, drugie przegapiłem, więc no nic z tego nie wyszło.
Fajnie było, bo tak naprawdę na Federa też się pobawiliśmy, było dużo brań.
Dużo leszczy, które brały praktycznie do końca. Wiele brań nie było nagranych, no bo ciężko każde branie i sfilmować.
Sfilmować w takich warunkach.
Natomiast było ich sporo. No na wątróbce się, no u mnie nic nie działo, u Kuby były dwa brania, ale przespane.
Natomiast u ciebie na dendrobenie były jakieś uderzenia.
Tak.
No ale może następnym razem uda nam się tego węgorza albo cokolwiek wieczornymi połowami złapać. Natomiast w tym momencie to już tyle w tym filmie. Zostawcie łapkę w górę
Komentarz oraz subskrypcję.
z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych odcinków. Zapraszamy również na nasz kanał na Instagramie oraz do naszych grafików na Flow to Up Studio. Możecie do nich napisać, jeżeli byście potrzebowali jakąś grafikę czy stronę internetową. Na dzisiaj to tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć! Gaś pan to, bo tak dupcy po oczach, że nie widzę niczego, naprawdę.
A żeś przegapił.
Nie denerwuj mnie, no, mętno.
Piszcie komentarz Kuba Gapa.
<laughs> Przypniemy bo serduszko.